Nawiązując do naszej kampanii Zachowaj trzeźwy umysł, to jest Twój czas. W tym roku na to stawiamy właśnie. Kampania stawia na, na takie hasło Twój czas, czyli czas wszystkich młodych, osób pełnych wigoru, dzieci młodsze, starsze, które chcą się angażować, które wiedzą, co to, jakie mają pasje, zainteresowania, które wiedzą, co chcą w swoim życiu zrobić, korzystają z dorosłych. Dorośli mają wiedzę, dorośli chcą się dzielić swoimi doświadczeniami, dzielić z wami. Na ten czas stawiamy. To jest również czas z rówieśnikami, spędzony dobrze, bez używek, bez środków psychoaktywnych, poznawanie swoich zainteresowań, pasji, rozwijanie ich. I mamy nadzieję, że dzięki tym hasłom i dzięki tym materiałom, które przekazaliśmy do szkół, mogliście się bardziej rozwinąć, mogliście poznać swoje zainteresowania i móc uczestniczyć w wielu konkursach. Mamy dużo nagrodzonych, dwadzieścia jeden osób z Kędzierzyna. To jest pokaźna liczba, naprawdę się cieszymy. Z roku na rok jest coraz więcej tych osób i mamy nadzieję, że będzie więcej szkół przystępowało do kolejnych kampanii. dwudziestu trzech nauczycieli zaangażowało się w kampanię w tym roku, też pokaźna liczba. Też chcemy serdecznie podziękować, bo jest to naprawdę duża praca. Wiemy, jak Państwo macie wiele obowiązków w szkole i inne różne kampanie, ale chcecie się angażować. Zapraszacie różnych specjalistów do szkół i pokazujecie dzie- dzieciom dobrą drogę i mamy nadzieję, że dzieci z tego korzystają, cieszą się. Co po niektórzy widzę, że pierwszy raz chyba tutaj w urzędzie na takiej sali i mamy nadzieję, że nie po raz ostatni.
Myśmy zaczęli, potem włączył się Urząd Miasta.
Tak, przyznaję.
I tak, i większość imprez, które robimy, robimy na sportowo. Tu akurat z tego co pamiętam, to są wszystko właśnie osoby nagrodzone, wszystkie osoby są nagrodzone z tego konkursu sportowego. Teraz czeka nas jeszcze jeden konkurs, Czas wolny, seria zdjęć. W tamtym roku wysłaliśmy również, otrzymaliśmy nawet podziękowania, nie załapaliśmy się na nagrody główne, ale do końca listopada mamy jeszcze czas. I dzieci bardzo aktywnie uczestniczą w zajęciach, zresztą zajęcia sportowe to chyba każdego wciągną. Mamy masę różnych rozgrywek różnego rodzaju, więc dzieci uczestniczą bardzo aktywnie. Nawet można powiedzieć, że chciałyby więcej.
Proszę, przysuń się tutaj bliżej. Tu wykonaj telefon do Straży Miejskiej na przykład.